Jakie równanie ma prosta K? No i musimy na podstawie treści polecenia odpowiedzieć na to pytanie. Mamy w treści polecenia podaną prostą L i mamy informację, że prosta K i L są ze sobą prostopadłe. Musimy tutaj wykorzystać ten wzór, który tu zapisałem. Mianowicie, że wartość współczynników A1 i A2 jest równa minus 1 wtedy, kiedy dwie proste są ze sobą prostopadłe. No i my skorzystamy właśnie z tej zależności i zauważmy, ile nam wynosi to w tej prostej L. W tej prostej L ten współczynnik A to jest wartość stojąca przy x, czyli nam wynosi 3 drugie. Zapisujemy w takim razie A1 jest równe 3 drugie. No i teraz musimy zapisać równanie, że A1 razy A2 musi dać nam wartość minus 1, czyli podstawiając mamy 3 drugie razy A2, to wartość będzie musiała nam wynosić minus 1. No i teraz podzieląc to przez 3 drugie, otrzymamy, że A2, dzielenie to tak jakby odwrotność, czyli w tej sytuacji będzie minus 1 razy 2 trzecie, czyli po prostu minus 2 trzecie. No i już otrzymaliśmy w tej sytuacji nasz współczynnik A. No i tak naprawdę można już część tych odpowiedzi odrzucić. Na pewno odpowiedź A i odpowiedź C by nam nie pasowała. No i teraz jak znaleźć tę dokładną odpowiedź, czy to jest odpowiedź B czy D? No w tym tutaj z tego powodu mamy podany punkt w tym zadaniu, czyli punkt 6 i 0, aby odpowiednio wyliczyć współczynnik B. No i my oczywiście musimy podstawić ten współczynnik pod wzór ax plus b. W miejsce a podstawiamy wartość minus 2 trzecie x plus b. No i teraz szukamy niewiadomej b, czyli podstawiamy ten punkt, który mamy w treści polecenia podanego, czyli punkt 6 i 0. W jaki sposób to podstawiamy? Pierwsza wartość to x, druga to wartość y, czyli w miejsce y podstawiam 0, to się nam równa minus 2 trzecie razy wartość 6 i dodać do tego jeszcze wartość b. Minus 2 trzecie, tutaj trójkę skrócę z szóstką, zostanie mi dwójka, tutaj jedynka, zapiszmy, 6 pierwszych, czyli dwie pierwsze zostaną nam. No i teraz mamy 0, to nam się równa wartość minus 2 razy 2, czyli to jest wartość minus 4, dodać b. No i przenosząc na drugą stronę, wyjdzie nam, że b jest równe po prostu 4. No i teraz pozostaje nam nic innego, tylko zapisać wzór tej funkcji, czyli ten wzór tej funkcji wyglądałby minus 2 trzecie x, dodać 4. No i to jest nasza odpowiedź do tego zadania i taką odpowiedź znajdziemy w podpunkcie D, która będzie odpowiedzią prawidłową do tego zadania.